On jest, kurwa, wiesz gdzie? Przy latarni.
Ale jestem daleko.
Daleko.
Zobacz, jak daleko on.
Mi tak pokazywało, wiesz? Znacznik po prostu. Nie widziałem.
On jest przy latarni?
No, za latarnię zajechał, kurwa.
Tamci? Przy tym? Nie ma nikogo już więcej?
Jednego zabiłem, wiesz?
Jaki nick?
Nie wiem, nie pamiętam. Stalker?
Ja tam jadę rowerem na pełnej kurwie.
Ej, mi się wydaje, że on pojechał tam z tyłu, żeby kurwa lutować tą misję.
Nie, bo nie zrobiona jest jeszcze.
Tak?
No nie, jest cały czas czerwona. Jak od strony drogi podjadę, to będę miał jakąś broń, żeby zebrać?
Widzę typa, widzę typa. Czekaj. Ale go kurwa zrobię, nie? Jak kurwa... Ale go wyrucham dupsko.
Gówno. Mm. Mm.
Dostał dwa razy. Po nogach dostał dwa razy. Jest w latarni. Za latarnią.
osiemset metrów mam do tej misji.
Dawaj, za latarnią gościu jest. Dostał, obity jest w chuj.
Ale dwóch jest, czy jeden?
Jeden. Jednego już zabiłem. Drugi jest obity.
Czyli dwóch było, tak?
Tak.
Ja biegnę do swojego ciała, kur... Gdzie ten jego trup jest? Przy drodze gdzieś?
Mm. Pomiędzy drogą a twoim trupem.
Dużo mi to nie mówi, ale okej.
Ja pierdolę, jak go, ja go nie zabiłem. Kurwa, te broni są takie spierdolone, nie?
Z czego strzelasz?
No M K siedemnaście, snajper.
To jest chujówka ty ta broń, tak wiesz, to jest taka, wiesz, piździk.
Stało mu pewnie ze cztery kablota. To jest jak D M R ka przecież.
No.
Ten sam damage ma.
O, widzę go. Dobra.
Dobrze, kurwa!
Woo!
Yahoo! Dobra, patrz na, na misję, czy boty są.
Kabum!
O kurwa, strzela do mnie. Padłem. Złamał mi nogę, kurwa, nie żyję, o chuj. Unlucky.
Czekaj, czekaj, czekaj!
Gościu na misji, gdzieś koło misji, nie wiem.
Ha, kurwa, zabiłem go! <laughs> Jebać sąd, kurwa! Sorry, panie.
Tak, w końcu musieliśmy zginąć jak zjeby, bo za długo żyliśmy na farcie.
Kurwa mać, no nie wiem, ja pierdolę. To takie kurwa głupie było. Mogłem rozpierdolić jeszcze tego łaza, jak tam biegłem.
Kurwa do gleby.
Papaj ołów.
Rozjebany frajer. Pięknie. Nawet razu mnie nie trafił, a wybiegłem z kurwa, a słyszałem, że ktoś biegał, nie?
Ty, ale kurwa, trzy strzały w głowę i zajebiesz chyba z Glocka, co?
No, te, temu zajebałem dwanaście pocisków w, w klatę i zajebany był. Ten tam y, w latarni.
Kurwa, dwa magazynki, jakby tu nie patrzeć.
Jakie dwa magazynki? siedemnaście jest w magazynku.
Aha.
Morfa po wojaku?
<laughs> Komandosie.
Nie wiem, jak to nazywasz.
Co masz? Dosie?
Po komandosie. Takie wino, kurwa.
A znałem taką fajną Dosię, ale miała cyce dojebane, no. Ale głupia była jak but.
Pamiętasz tego komandosa?
No.
Kurwa, jeszcze było to ten, w tej, w, w reklamówce sprzedawane, w takiej
Worku.
worku, o.
Jak moje jaja. Co? <laughs> X D.
<laughs>
Heheszki? Heheszki? Coś tam Rio zlutałeś?
A fenfala co co?
A coś jeszcze było, czy nie?
Nic, nic już kompletnie.
A mój trup?
E, w twoim trupie był plecak.
A, a tam jest chuj żarcia w plecaku.
No ale ten kurwa survival, to znaczy ten, ten malutki, ten startowy.
Kurwa, zajebali mi. Kurwa trupy.
Dobra, do Różakiego jadę, kurwa. Nakurwiamy się, panowie. Słyszałem, że akcja jest. Lepiej później niż w ogóle, kurwa.
Morfa, myślę, że kurwa coś tam będziesz mógł jeszcze zaorać. Na przykład głową o krawężnik.
Cykam. Trochę się cykam.
Hmm, kurwa, K dwa chcę wejść na serwer. O kurwa, fura! Na wprost mnie. Rozjebałem koło, rozjebałem koło, help.
Jadę, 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 tysiąc metrów.
Gloka!
O chuj, udało mi się z...
Dostał. To ty?
Nie ja! Strzelaj, kurwa!
Morfa tym suwem?
Nie chuj, pojebało się, patrz na mapę, wskaźników nie masz.
Dalej!
Już tam biegnę, ile mam do tego? To go najebujesz.
Metrów masz.
Już w poziomku.
Zabijesz go? On żyje. Trini. Tylko on był?
Tak.
Ogarnij kurwa koło w takim razie.
Mam koła, mam koła, mam... Mam koła, kurwa, jedziemy!
Ej, dwóch tu było.
A wejdź...
Zjeb go.
Zajebałem cię.
Chodź tu, kurwa. Co jest?
Biegnę z Glockiem, biegnę z Glockiem.
Ty weź do mnie podbij.
Dobra.
Dobrze, kurwa, w pięciu metrów, co on cię zraszował?
Stary, ile tu staffu jest? Szybko.
Biegnę, biegnę, biegnę. Pierdolę ten bieg. Co, dużo rzeczy miał?
No sporo.
Co mieli ciekawego? A czym oni jechali?
Czekaj, zbiorę. Suwem.
Pierdolisz.
Żółtym!
Ta.
Żółtym?
Ta.
Zajebali nam suwa.
Ale zgadłem.
No nie, Bożena dzwoni, ze dwóch kurwa.
Tak, mamo, zjadłem kurczaka schabowego z chlebem. Ty, na ilu celach teraz grasz? dwudziestu siedmiu, tak?
Czekaj. Czterech.
Andrzej, osiemset metrów.
Dobra, schowałem się, czekam na was.